Witam was, ja, <laughs> Rysiu, na koncie Goth dwa Ick. To jest mój pierwszy odcinek z Gothic dwa Noc Kruka. I bez względnego mówienia, mówiąc brzydko, idziemy. Zaczynamy grę. No nie. No nie, tylko tyle klatek. O, dobrze.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek, ale zapłacił za to wysoką cenę. Pokonał śniącego i zniszczył barierę. Ale gdy innym więźniom udało się uciec, on pozostał pogrzebany pod ziemią. To ja wysłałem go do walki ze śniącym. To ja sprowadzę go teraz z powrotem. Jest słaby i wiele zapomniał, ale żyje. Powrócił.
Noc kruka. My God.
Aha, jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Czuję się... Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Hmm, dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać z ruin świątyni, ale dość już o tym. Musimy zająć się nowym niebezpieczeństwem grożącym tej okolicy.
Dobra. To jest ta gra. Jeśli ktoś nie grał w jedynkę, to wielka bariera powstała. No i tam więźniowie wydobywali rudę i swoją wielką cywilizację tworzyli. Lecz nasz bohater w pierwszej części gry zniszcz, zniszczył barierę, zabijając śniącego, który mieszkańcy kolonii niektórzy mów, myśleli, że to Bóg, ale w trzecim rozdziale okazało się, że to demon. No i właśnie śniący był pokazany na tym filmiku. Ym, niezbyt piękny i właśnie z jego gęby jest cały got... Nie no, jakby znaczek Gothica czy coś takiego, ale jedynki, nie dwójki. Dobra, zaczynamy.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie. I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki?
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w Górniczej Dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Ale to nie wszystko. Niedawno doszły mnie słuchy o jeszcze innym zagrożeniu.
Ja, pięknie.
Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery i pokonaniu śniącego. Zapisano, że do tego świata przyzwany zostanie potężny artefakt. Bóg ciemności wysyła swe sługi z misją. Ta misja jest już rozpoczęta. Sługi Beliara bezczeszczą prastare chramy. Budzą się strażnicy tych chramów, a ich gniew wstrząśnie ziemią. Wszyscy potężni magowie wyspy wyczuwają ten gniew. Niektórzy z nich są gotowi stawić czoło temu nowemu zagrożeniu.
Musisz się z nimi sprzymierzyć. Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Pięknie.
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł. Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz odszukać artefakt Beliara. To odpowiednik oka Innosa.
Co?
Nie wolno dopuścić, aby wpadł w ręce sług zła.
Um, nie pamiętam tego odpowiednika, ale spoko.
Dlaczego paladyni mieliby mi dać oko Innosa?
Bo twoim przeznaczeniem jest nosić ten amulet.
Skąd ta pewność?
Jest kilka przesłanek. Najważniejszą z nich jest fakt, że pokonałeś śniącego. Gdybyś nie był ulubieńcem bogów, już dawno byś nie żył.
Załóżmy, że masz rację i rzeczywiście pisane mi jest posiadanie oka Innosa. Jak mam o tym przekonać paladynów?
Oko Innosa samo wybiera swojego posiadacza. Jeśli uda ci się je zdobyć i założyć, paladyni będą musieli uznać prawdziwość twoich słów.
O kurde. Klatki.
Potrzebuję broni.
Mogę ci dać tylko to, co znajdziesz w mojej wieży. Rozejrzyj się tu trochę. Cokolwiek uznasz za przydatne, należy do ciebie.
Twoja szata jest przydatna.
Czym dokładnie jest oko Innosa?
To magiczny amulet. Legenda głosi, że sam Innos wlał weń część swojej boskiej mocy.
O mój God.
Dzięki niemu odzyskasz część dawnych sił i będziesz mógł stawić czoła smokom. Oko ma też inne tajemnicze właściwości, ale o nich opowiem ci, gdy już zdobędziesz amulet.
Fajnie. Kurde no. Klatki.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Świetnie. I jeszcze coś. Nie zdradź nikomu, że ze mną rozmawiałeś. A już w żadnym wypadku nie mów o tym żadnemu magowi. Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg ognia ma mnie za zmarłego. I niech tak pozostanie.
Rozdział pierwszy. Zagrożenie. Przepraszam was bardzo, ale Fraps mi robi straszne fiksy. No i... Kurde, no... Było mało miejsca na dysku. Stara kamienna tablica, to się naprawdę przyda. To jest nasz pierwszy przedmiot w ekwipunku, który otwieramy tap. I...
Nie potrafię tego przeczytać.
No wow. Kto by potrafił? Chyba Xardas. Ale no. Otworzę moje statystyki i wam pokażę. W zakładce postać mamy poziom. Znaczy mamy poziom zero. Magię, czyli krąg. Krąg zero. Doświadczenie zero. Na, kiedy następny poziom dostaniemy, kiedy będziemy mieć pięćset punktów. Punkty nauki to się dostaje za każdy poziom dziesięć. O ile się nie mylę, no to na od piętnastego levelu przeznacza się dwadzieścia. Mamy siłę dziesięć, zręczność dziesięć, mana dziesięć, punkty trafień, czyli życie dziesięć. To jest w atrybutach. Ochrona to się przy pancerzach tylko. Broń zero, pociski zero, smoczy ogień zero, magia zero. Czyli naprawdę jesteśmy nie koksami. W skrócie. No i umiejętności. Broń jednoręczna zielony, czyli taki bierny, no. W ogóle ni nic nie umiemy. dziesięć procent. Te procenty to jest to, kiedy możemy uderzenie krytyczne walnąć. No i na razie mamy dziesięć procent, ten zielony. W broń dwuręcznej, łuki, kusze. Ja będę się posługiwał bronią dwuręczną i kuszami. Skradanie się, tego nie umiemy. Włamywanie się, tego nie umiemy. Kradzież kieszonkowa, tego też nie umiemy. Tworzenie run, to bardzo ciekawe, ale tego nie umiemy. Ko- alchemia. Bardzo by było miło, ale nie umiemy. Kowalstwo. To się nawet przyda, ale nie umiemy. Zbieranie trofeów, nie wiem, o co chodzi. No, to już wszystkie statystyki. No i bierzemy się do gry. To jest ta wieża ksa, ksa, Xardasa. No i mamy tu książkę. No i dostajemy już doświadczenie dwadzieścia pięć. Widzicie, doświadczenie dwadzieścia pięć. Nie możemy przeczytać tego, no bo Xardas to używa. I mamy pierwszą miksturę. Myślę, że mikstury lepiej wyglądają niż w pierwszej części. Jest ich o wiele więcej. Ehm, mamy mało czasu. Tu mamy lagę, naszą pierwszą śmiercionośną broń. Tak trzymamy, kiedy jesteśmy zielonym.
Dobra. Na razie mamy lagę, jesteśmy pro. Mamy łóżko. I wchodzimy na górę wieży Xardasa. Dobra, do czternastej minuty. Tu mamy kolejne mikstury, zdumiewający obraz Matejki. Mamy klucz i mnóstwo książek. I tu jest kufer. Co sobie otworzymy za pośrednictwem tego klucza. No i mamy sztylet, który jest lepszy od lagi. Chyba. Nie. What the hell? Laga jest lepsza. Dobra, przeczytamy to sobie w następnym. To wszystko w następnym odcinku. Tą wielką bibliotekę. Żegnam was. I spodziewajcie się chyba za tydzień kolejnego odcinka. Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Trzymajcie się ciepło, na razie.